Była sobie raz dziewczynka, która od tego dnia nie mogła się doczekać, aż siostra skończy jej czytać książkę. Nagle tuż obok niej przebiegł biały królik z różowymi oczkami. Nie było w tym nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że mruczał pod nosem. Alicja pobiegła za nim i wpadła do nory pewnej, która prowadziła do jakiegoś stannego tunelu do środka. Środka, siostra. Była ona bardzo głęboka, aż w końcu wylądowała w długim, wąskim korytarzu, gdzie znajdowało się wiele drzwi o różnych rozmiarach. Nie było w tym nic dziwnego i zauważyła na słoiku buteleczkę z napisem wypij, nie była ona zielona i kluczyk. Alicja tak otworzyła kluczykiem malutkie drzwiczki, najmniejsze ze wszystkich. A ponieważ drzwi były różnych rozmiarów, zauważyła znajomą buteleczkę. Przypomniała sobie dopiero o niej, gdy ją wypiła. Buteleczka miała napisem wypij mnie. I skurczyła się tak bardzo, że się nie zdziwiła, kiedy okazało się, że może wyjść już.
To i to, i to, i to, i to.
Kluczyk leżał już na podłodze. Alicja otwarła drzwi i szybko przez nie przebiegła. W ogrodzie pięknym był królik. Alicja pobiegła za nim. Nagle zauważyła na drzewie kota szczęścia, ponieważ zgubiła białego królika. Kot powiedział: prawie wszyscy są tu zwariowane, idź do szalonego kapelusznika. Zdążyła to powiedzieć, kiedy ten na słusk! Zauważyła szalonego kapelusznika bardzo wyglądająca. Podzieli nie ma miejsca, nie ma miejsca, właśnie jest mnóstwo miejsca, odpowiedziała Alicja. Siadając w wielkim fotelu. Nagle nadbiegł biały królik. Stąd jestem spóźniony, jestem spóźniony. Szalony kapelusznik spojrzał na zegarek królika i powiedział: nic dziwnego, że jesteś spóźniony. Ten zegarek spóźnia się dokładnie 2 dni. I królik pobiegł dalej. Alicja pobiegła za nim i dotarła do pola pełnego róż z królową, która grała w krykieta. Za kij krykietowy służyły flamingi, a za kulę jeże. Kim jesteś? Dziwnie wyglądasz. Czy umiesz grać w krykieta?
Zdecydowała się Alicja. Tak, chyba umiem, odpowiedziała. Zagraj ze mną, rozkazała królowa. Tylko daj mi wygrać, bo inaczej każę cię ściąć. Nagle pole zapełniło się wilcami, wśród których był szalony kapelusznik, marcowy zając, kot cesarz i biały królik. Kiedy Alicja przygotowała się do uderzenia kuli, ku własnemu zaskoczeniu jej zagranie było wręcz doskonałe. Ściąć ją! Ściąć ją! Zawołała w gniewie królowa. Strażnicy natychmiast schwycili Alicję. Puśćcie mnie, jesteście tylko talią kart, zawołała. Zaczęło jej się kręcić w głowie i poczuła się słabo. Zdawało jej się, że mdleje. Nagle zobaczyła, że ktoś dotyka jej ramienia. Wstawaj, moja droga. Nigdy nie śpisz tak długo. To ja próbowała ją obudzić. A więc to był tylko sen. Ale czy na pewno? Alicja, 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 Alicja.